Już siemano ludziska, dzisiaj będziemy grali w gierki na moim, w sensie na laptopie mojej mamy. Dobra. Oj, <clears throat> dobra. Wpisujemy sobie klasycznie Friv. O, nie Rossmann. Friv.com, dobra. I teraz, gdzie ta gierka jest? Bob the Robber. Zagramy sobie w to. Bo już to kilka razy przechodziłem. <clears throat> Tak więc zaczynamy. Klikamy sobie New Game, tylko czekajcie. Gdzie tu się wycisza dźwięki? Czekajcie, czekajcie. Tu dźwięk trzeba wyciszyć. Gdzie tu się dźwięki wyciszało? Tutaj chyba. Nie, gdzie? Czekaj. Dobra, nie wiem, z dźwiękiem będziemy grali i tyle. Aha, tu można wyciszyć. O, dobra. Gierka wyciszona, teraz możemy grać. Dobra, tutaj na spacji było ten. Dobra. Właśnie, pudełka tam trzeba sprawdzić. Coś. No właśnie, tu hajsik gdzieś jest. No, tu wszędzie hajs. Jakby stąd wyjść. Czekajcie. Aha, to jest za tego, dobra. Dobra. Ale ja chcę stąd wyjść. Weźcie mi, powiedzcie jak. No jakiś kluczyk potrzebuję, ale nie wiem, gdzie on może być. Gdzie ten klucz? Potrzebuję klucz. Dobra, nie wiem, najlepiej to od nowa zaczniemy tą grę. <clears throat> Dobra, hajs. Tutaj nie ma. Teraz trzeba będzie to rozkminić jakoś. Ja w to kiedyś przechodziłem kilka razy, ale już nie pamiętam, jak w to się grało.
Aha, bo to trzeba tak, Jezu. No i dobra. Teraz pyk. Teraz tutaj 0480. Trzeba wpisać kod 0480. Dobra, otworzyło się. I schodzimy na dół. Teraz trzeba uważać, bo tu jest kamera. Do góry. Prawie nas wykryła. Dobra. Tutaj trzeba obrabować. Czekajcie. Aha. A nie, alarm się pojawił. O nie. Patrzcie, i patrzcie teraz. Tego robocika trzeba teraz zniszczyć. Teraz spacja się przyda. Pyk, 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 pyk. Dobra, trzeba teraz szybko potegować, coś tam trzeba zrobić. No i dobra, przyszliśmy. Czekaj, wam tu przybliżę może trochę. O, dobra. Teraz musimy iść w miejsce, z którego przyszliśmy. Czekajcie, tak. <clears throat> Dobra. Co? Jakim cudem? Nie wiem. Dobra, szybko trzeba uciekać. O nie! Dobra. Nie wykrył mnie, chyba. A nie, wykrył mnie. Dobra. Dobra. Pyk, na dół, na dół. No i gicior. No i przyszliśmy. Continue. I teraz będzie drugi domek. Teraz będzie ciężej, bo tego już to chyba przeszłem mniej razy niż ten pierwszy. Ups, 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 ups. Patrzcie. Dobra. Dobra, to trzeba tutaj otworzyć. O nie, to trzeba będzie tą kłódkę chyba. A nie, jednak nie. To jest hajs? Jest hajs, dobra. Dobra, to jest kod do tych drzwi tutaj. Dobra. Zapiszę sobie na karteczce szybko. Szybko. 0160. 0160. Dobra. <clears throat> Tutaj mogą być jeszcze jakieś pieniążki? Mogą być, dobra. Dobra. Nie, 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 nie tu. Dobra, teraz trzeba zejść na dół. I kodzik był taki. 01 chyba. No, 6, 0. Poszło, dobra.
Dobra. O nie. Szybko to trzeba. Dobra. Dobra, teraz szybko trzeba wejść tu. Kurde, nie, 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 nie. Co ja mam teraz? Gdzie ja mam iść? Tam? Przecież ja tam nie wejdę. Nie, tu nic nie ma. Kurde. Dobra, trudno. Oj. Dobra. Jeszcze raz domek drugi. Czekajcie, ja sobie tego laptopa trochę przesunę. Łatwiej będzie. W sensie wygodniej. Dla mnie. O. Dobra. Pyk, dobra. I zaczynamy ten cyrk. Czekajcie, coś mi do oka wpadło. Dobra. No nie no. Szybko, szybko to otworzyć trzeba. Szybko trzeba to otworzyć. Dobra. Dobra, pyk. Ej, tu nie będzie kodu do tego? Do drzwi? Aha, wiedziałem. 0, 0, 6, 0. Dobra. Aha, nie tutaj. Dobra. Powalony ziomek. Teraz do drzwi trzeba lecieć. Pyk. I było 0. Czekaj, jaki? 0, 0 chyba? 6? 0 chyba. No. Dobra. Ups. Ups, ups. Pyk, dobra. Szybko, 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 szybko. Dobra. I uciekamy stąd. Jak to? Nie wiem, nie no. Gramy w inną gierę. To jest jakieś dziwne. Nie wiem, zagramy sobie w to. W sumie. Dobra, ładuj się szybciej.
Dobra, trzeba gierę wyciszyć. Dobra. Pyk. Przecież to miało być wyciszone. Czego to nie rozumie? Wheelie. Flip. Dobra. Pyk. Uuu. Dobra. Dobra, checkpoint. Backflip. Stop. Wow. No i dobra. No i przeszłem. Jakie ja mam motory? Equip it? Mogę? Nie mogę. Aha. Co za free? Czekajcie, teraz jest drugi poziom, tak? Dobra. Ale start. Dobra. Pyk, checkpoint. Zium, drugi checkpoint. Wow! O nie! O nie! O dobra. Nie wiem, jakim cudem ja to przeżyłem na tym motorze. Ale jadę jakimś czołgiem teraz. Śmiesznym. Teraz mnie wywali do góry. Dobra. Pyk. Zaczynamy kolejną gierę. O, to jest fajna mapa. Wow. Pyk. Dobra. Wow. O nie.
40%. Daje to 75 milionów, ale to nie koniec tych wiadomości od prezydenta i tutaj pozwolę sobie zacytować w tę stronę z Czech.
Dobra, to będzie na tyle.
Ten zbiornik zbiornikowy, tak jak zresztą powiedziałeś, dla bezpieczeństwa Wrocławia, Opola, on nie dopuści do tego, że powtórzy się sytuacja z 97 roku.
Ostatnią rundę sobie przejadę. Ostatni raz. I będzie koniec filmu, bo już długo trwa. Czekajcie, tylko tą rundę przejdę.
Tak przynajmniej zapewniają władze. Jednak ta sytuacja, tutaj podkreślmy, z 97 roku, z tych strasznych powodzi, powtórzyła się w tych wyżej położonych miejscowościach, które są przed tym zbiornikiem, które pokazywaliśmy na naszej antenie.
I siup. Dobra. Pyk, szybko, szybko. Prum. Pyk.
Takie miejscowości jak chociażby Kozienice.
No i zium. Dobra. Nara.
Więc